Tutaj korba leży niezłożona. Znaczy jeszcze muszę dźwignię do tego zrobić. Jakoś kurczę, nie mam zacięcia. Tutaj paczki są w poniedziałek czy we wtorek przyszły. A dzisiaj co jest? We wtorek chyba. Nie wiem, co dzisiaj jest. szesnasty, dziewiętnasty dzisiaj jest. Cześć w ogóle. <clears throat> Listy, listy tylko przewozowe w domu zostawiłem. Szczerze to nawet nie pamiętam już co w której. Zobaczymy. Kurde. Jak to tutaj się dostać do tego? O, tu jest takie coś jakieś, ale to... Co to będzie? Ty wiecie, że nie wiem? Nie kojarzę. Aha, jakiś... O, kalendarzyk dostałem. Wow, płytki. Kurde, patrzcie, to już nawet... Dobra, zaraz będziemy patrzeć, co to tam głębiej pokopię. A co w tym to jest to? No nie mam jak tego trzymać telefonu tutaj. A, już wiem, to będzie nóż do wytaczak taki mały. Wyciągnę, wyciągnę. O, nawet tutaj ma skalę taką. I taki, czy nie, czy to jest... To jest do gwintów wewnętrznych i na taką małą płytkę, na tą jedenastkę chyba. A tu jest szesnastka. I tu jest jeszcze do przecinaka. Dobra, to już teraz wiem, co to jest. Tu gdzieś jeszcze kluczyk jest taki do tego. Torx ósemka. Dobra. Co to tam się tłucze? No, wywrotka jedzie. Dobra. Zaraz zobaczymy, może na kalendarzu jest od kogo. O, jeszcze chyba ten, ten. Do gwintów ten. Takie coś. I kalendarzyk. <clears throat> Tu mamy, no kurde. Druga ręka potrzebna, a teraz o kamerę po krucjacie w domu zostawiłem.
O, i mamy taką płytkę do przecinaka, albo jakiś tam rowek tym można zrobić. Ła, ale się ukułem. To jest taka mała, kurde, nie chcę wyostrzyć, do gwintów. I to jest jakaś, nie wiem, coś tam na niej pisze, ale ja tu nie widzę. Też do gwintów. Dobra, no i tu jest taki ten, bo mam do trapezowych, a sobie jeszcze wziąłem do zwykłych tam metrycznych chyba, chociaż już wszystko czterdzieści, trzydzieści stopni, czterdzieści pięć. No ale jakiś taki wzornik. Dobra, to jest to. Teraz próbujemy. Kurde, nóż tępy. Czekajcie, czekajcie, może jakoś bym tu... O, coś w imadło wkręcę. Wiertło nawet. Tylko jak to tu kręcić? Moment. I będzie oparcie, czy podparcie dla noża? Dla tego noża mówię. Telefonu. O! Strugarka. Strugarka jeszcze stoi na samochodzie. Nie rozpakowałem. Dzisiaj nie za bardzo był czas. A jak już był czas, to ja nie miałem zacięcia. <clears throat> Jutro się chyba za nią wezmę. Atlasa bym musiał odpalić. Atlas. Atlas stoi tutaj. O, tam stoi Atlas. Ten niebieski. No i sześćdziesiątka, no i sześćdziesiątka stoi na laczku. Na dole powietrze z tylniego koła uciekło i się przechylił ciągnik. Muszę też, albo o, jutro, jutro jako pierwsze to chyba to koło sobie odkręcę. <clears throat> Pojadę do kolegi na wulkanizację, bo to będzie szybciej tak niż łyżkami się bawić z tym. Kurde. Dobra, tu wychodzi, tu wychodzi. Dobra, ja to pierwsze poodwijam wszystko. To patrzę tutaj. Taśmą jest solidnie. O kurde. A taśma aż na nożu została. Aha, tutaj to jakieś noże kupowałem.
Ciężki. Skubany. Tutaj kurde jedno wiertło i jedno wiertło i tak zapakowali zawinięte. No ale dobrze, trzeba pochwalić. Wiertło jest dziesięć i pół. Muszę trochę pokompletować tutaj to kurde. Nie wiem, czy coś w tym jest. A, może jakieś czwórki czy cztery i pół wiertła pobrałem, czy cztery dwa, bo to w większości, no, w większości to gesipy używam. A nie, tu jest jakiś gwintownik i dwa wiertła. To chyba, dobra, jeszcze sprawdzę później. Ha, ha, ha. Ja pierdzielę, ale to solidnie zapakowane. No, tu się coś wysypuje z tego. No jeszcze coś tu dzwoni? A nie, to stare wiertło, dobra. Tutaj to chyba wytaczadło jest na trójkę stożek. A nie, redukcja z pięć na cztery. Używka, bo to mówię, <clears throat> nie za bardzo mam skąd na same nowe i ten, ale dobra, jest taki nożyk. On tu ma coś napisane. Takie coś. Jakieś tam z demobilu, czy kluczyk, kluczyk jest też. O, i to jest lewy taki do gwintu. Tak? Dobrze mówię, nie? Do lewych gwintów będzie. Jakieś coś, coś takiego. To drugi chyba będzie. Aha, tu jest po drodze jeszcze taki, że to można i sfazować, i splanować, i toczyć, ale tego nowy jakiś tam, ten jest polski chyba.
D I N, ale nie widzę ile. Ta pafana, tutaj jest ten znaczek ich taki. <clears throat> I tu jest drugi sandvik. Ten jest jakiś taki kurde grubaśny. trzydzieści dwa na dwadzieścia pięć. O. I tu chyba w niego tak ta płytka musi przyjść. O, coś, coś takiego. <clears throat> I to też chyba do gwintowania się nada. Nie widać nawet, tu są jakieś, ale to jest chyba od frezowania tego. A tak to, żeby to gdzieś było tutaj przykręcane, to nie ma. Ten tutaj od góry też nie ma nic, żeby to... No mówię, to jakieś tam z demobilu, gdzieś z jakichś upadających warsztatów, czy tam zakładów w Niemczech, jak rozmawiałem z człowiekiem, mówi, przywożą takie te leżaki magazynowe. No tutaj jest i kluczyk, i co? A co tam jest jeszcze takie jakieś guma? A po co dwa kluczyki, to ja nie wiem. Aha, bo tu się coś w nim kręci. Co się tu kręci z boku tą śrubą? Jak ktoś będzie wiedział, to mi powiedzcie. Tak patrzę, tu jest... Kurde, przez telefon patrzę, to nie mogę trafić. Tu jest na imbus. A tam jedną ręką nie pokręcę, bo to... A tu jest taki kluczyk. Tu jest taki kluczyk do płytki mały. O, to pokręcę. Coś takiego. Tylko że mówię, no co tutaj ta śruba przechodzi przez ten i tutaj dopiera, chyba żeby to może całe wyciągnąć jakoś. Nie wiem. Później będę myśleć. Tutaj jakieś szczątki. Wygląda to tak, jakby stara guma była. Gumka recepturka. Dobra, no i tu jest tuleja z pięć na cztery. Taka przedłużająca, bo nie mam na czwórki, na czwórki stożek mam kilka wierteł, a nie mam, no z pięć na trzy to mam chyba dwie czy trzy tuleje, ale z pięć na cztery to żadnej nie miałem właśnie tutaj i teraz już będzie. To będzie to, to możemy od razu zanieść ciemno. Tutaj kurde światło by musiał zapalić.
O, tu mam z pięć na, z pięć na dwa, z pięć na trzy. Tu mam jakąś z pięć na trzy chyba. I nie wiem co tam, a nie, tam mam, tutaj mam tego kieł wsadzony, to on piątka jest. I co tu jeszcze było? Aha, dwa wiertła sobie wziąłem takie, to też jakieś leżaki, ale no, no nówki, fabrycznie nowe. Takie wiertło jakieś kobaltowe. To jest cztery, kurde, ja tu nie widzę, a już mówię, nie pamiętam co to brałem. trzy złote, trzy trzy pięćdziesiąt. Chyba piątka czy czwórka. Gwintownik maszynowy, czy jakieś coś tak. Nawet nie widzę. Nie wiem czemu czarny taki. A tam różne mieli, dobra. No i takie tam też chyba kilka złotych. Noże, noże to tam po czterdzieści parę chyba ten i ten, te dwa. Coś koło pięćdziesiąt złotych, czy poniżej pięćdziesiąt złotych sztuka. Takie tam jeszcze zapakowane. O, tutaj będzie coś, coś takiego. <clears throat> Że to nowy to dla mnie nieosiągalny. A tutaj to mówię, no w razie jak coś sknocę, to będę płytkę tylko wymieniać. To było od tego, dobra. To pójdzie tu. No i tyle. Tyle z zakupów. Jeden, drugi. Fajne te pudełka, takie pudełka to kiedyś pamiętam też były w ten. U nas jak pakowali jakieś, że kartonik i stalowe, stalowe okucia na narożnikach. <clears throat> Dobra, bo to jedną ręką tutaj się nie zapakuje. A może, poczekajcie. Noże. Jest źródło, żeby sobie w końcu noży pokupować. Co to teraz mi się tu obróciło? A, jak to teraz tu coś poknociłem chyba. No nie wiem, jakoś tutaj to zapinanie jest. Trzy noże, trzy wiertła, gwintowniczek i o, trzy płytki. No tu jeszcze nóż jest. No i dobra. Tyle, bo patrzę, to się kurde rozgadałem piętnaście minut prawie. Dobra, puszczę to, niech prosto z telefonu idzie. A jutro mówię, zobaczę Atlasa odpalić. No mówię, nie pamiętam, co ostatnio było koparką robione i kiedy. Nie wiem.
Jakoś tak nie mam tego. O, bo dobra, tu sobie jeszcze w ramach treningu tą płytkę małą przykręcę. No i zobaczymy, co później. To na razie, cześć.